Siema!
Siema, z tej strony Paweł i Paweł.
Z tej strony Paweł i Paweł.
<laughs>
Przed nami dzisiaj model S trzy. Bardzo fajny, miejski motorower, skuter. Eee, powiedz twoje pierwsze wrażenie?
Biały.
Biały, zgadza się. Wiesz, jak ja, by, ja, by, ja bym go nazwał?
Um, Mikrus.
Blisko, pchełka.
Pchełka.
No do, dosłownie, to jest taka...
Ale wiesz, to tak, ale zdecydowanie jest coś w nim, bo pomimo swojej wagi, takiej średniej, to absolutnie tego nie czuć.
Zgadza się. Eee, ale dlaczego tego nie czuć? Jak wygląda? Jakie są jego szczegóły? Zobaczcie w dalszej części filmu.
Zaczęliśmy tak naprawdę od wagi, pierwszy parametr techniczny. No i wspomniałem, że to nie jest waga piórkowa, taka średnia, bo z dwoma akumulatorami waży on sto kilogramów.
No nie. Tak jest.
Natomiast tak się zastanawiam, czy to jest pierwszy, ale jeden z nielicznych na pewno skuterów, gdzie wagi totalnie nie czuć. Jakby mi ktoś powiedział, że on waży pięćdziesiąt kilogramów, to jeżeli bym go nie próbował podnieść, to bym w to uwierzył.
Ale wiesz co, według mnie jest to kwestia też e, kół. Dziesięciocalowe koła według mnie e, oddają tak na dobrą sprawę to wrażenie, które tutaj odczułeś, że on jest taki lekki, bo tak leciutko się bardzo prowadzi.
Znaczy tutaj to jest kwestia wielu czynników, tak? Bo silnik nis-, nisko, e, baterie, no też to nie jest jakiś wysoki pojazd, tak?
Tak.
Także one też są tutaj nisko, są dwie baterie, więc też możemy obniżyć jego wagę, wyciągając jedną baterię, zostawiając ją w domu.
Tak, właśnie. W sprzedaży też jest dostępna wersja z jedną baterią. E, Tutaj mamy obecnie wersję z dwiema bateriami, to są dwie baterie dwadzieścia trzy i cztery dziesiąte amperogodziny, sześćdziesiąt woltów i tysiąc cykli ładowań, litowo-jonowe. Odrobiłem z-, zadanie.
Wiesz co, twoja dokładność jest godna podziwu.
Dziękuję. <laughs>
E, to jest jedna rzecz, tak? Czyli nisko umieszczony środek ciężkości. Skuter w ogóle nie należy do dużych. Teoretycznie dwuosobowy, w praktyce w sumie jak ja swoje cztery litery usadzę tutaj, to za mną już się Ktoś musi być bardzo drobniutki.
To nie... Powiem tak, nie chciałbym tym <laughs> jechać z tobą jako plecak. <laughs>
Ja też bym nie chciał jechać z tobą jako plecak. Także wiesz, jesteśmy w tym samym miejscu, tu się zgadzamy. To jest jedna rzecz. Natomiast e, też dzięki małej rozmiarze, małym kołom jest mega zwrotny. On jest w stanie tak naprawdę niemalże w miejscu zawrócić i nawet nie wiem, czy nie jesteś w stanie zawrócić nim na jednym pasie. Przy czym nie przy całej swojej, przy wszystkich swoich gabarytach nie traci na komforcie jazdy kierowcy, tak? Może to nie jest tak, że tam nie wiadomo ile mam tego miejsca, ale naprawdę swobodnie można się tutaj odnaleźć.
Mhm. Mhm. Powiem ci, zgodzę się z tobą jak najbardziej. Co do komfortu jazdy. On ma fajne, miękkie zawieszenie, dzięki czemu, o czym wspomniałeś, jest te, też, jest też zwrotny i nawet przy jak, jak jeździłem po takich średnio równych drogach, jechało się przyjemnie. Nie mogę powiedzieć, ogólnie on taki jest naprawdę przyjemny. Czy ty, czyżbyśmy, czyżbyśmy mogli powiedzieć, że to jest bardziej kobiecy skuter niż męski? Według ciebie?
Sam jesteś bardziej kobiecy.
No ale nie, no zobacz.
Sam się jesteś bardzo kobiecy. Wiesz co, to znaczy nie mogę powiedzieć, że nie jest on dedykowany dla kobiet, tak?
No właśnie, o to mi chodzi.
Bo, bo, bo świadczy o tym niska waga. Nie mogę powiedzieć, żeby on nie był kobiecy, bo nie jest dedykowany tylko dla mężczyzn. Tu cię zaskoczę, to, to jest unisex.
Okej.
<laughs> Na pewno drobne kobiety będą się na nim dobrze czuły. Głównie ze sprawą właśnie tego, o czym wspomniałem, niskiego e, środka ciężkości.
Okay. Mhm.
I to jest zdecydowanie im plus.
Wiesz co, ale jedno muszę, jedno, jedno czym mnie zaskoczył, to jak on fajnie przyspiesza. Pomimo tego, że on ma silnik dwa tysiące pięćdziesiąt watów, dziesięciocalowe koła, ja naprawdę byłem zaskoczony, jak on tak na dobrą sprawę oddaje tą moc na, ko-, na to koło. Ja, wiesz, no nie, nie tyle, że nie mogę powiedzieć, że on to on wyrywa jak N C E, nie? <laughs> Ale chodzi o to, że on tak, tak pum i jedzie. I tam, wiesz, do tych pięćdziesięciu.
On jest idealny do tego, żeby poruszać się nim po mieście.
Tak, zgadza się.
Idealny. Prędkość, trzy biegi mamy, tak? Prędkość, mi tam pięćdziesiąt pięć kilometrów pokazało, więc jak na motorower to umówmy się, jest ok.
Mhm. Tak, pięć, no... A producent, producent podaje czterdzieści pięć, mi też się udało pięćdziesiąt pięć z niego wycisnąć.
Więc jak ktoś będzie większy, to będzie jeździł zgodnie z Z literą prawa.
Żagiel nie, żagiel nie zadziałał tym razem.
<laughs> Nie, tutaj jako, jakoś się udało. Druga rzecz, właśnie trzy biegi, na trzecim pięćdziesiąt pięć kilometrów, na drugim biegu ja doszedłem do czterdziestu kilometrów, tak trzydzieści dziewięć, czterdzieści tylko.
No trzydzieści siedem, trzydzieści osiem mi pokazywało.
No widać, że ty tutaj hodujesz mięśnie piwny.
A jak?
I pierwszy bieg tam około trzydziestu kilometrów na godzinę, przy czym na tym pierwszym biegu on jest bardzo ospały, tak rusza, trochę jakby chciał, a nie mógł.
No właśnie, pierwszy to jest chyba jeden z niewielu skuterów, gdzie naprawdę widać różnicę w trybach jazdy. Pomimo tego, że jest to motorower, ee, to na jedynce serio, ja tak ojej, jedziemy czy nie jedziemy, dwójka, może ruszymy, trójka, a dobrze, czas na jazdę, <laughs> ale znaczy się jazdę do pięćdziesięciu pięciu i do widzenia, nie? <laughs> Więc w dłuższe trasy zdecydowanie się nie nadaje, ale co do y, tego, z racji tego, że jest to wersja z dwiema bateriami, y, on na jednej baterii robi tak realnie około pięćdziesiąt kilometrów.
No, czyli sto kilometrów to jest już takie, takie można pojeździć na mieście, po mieście można pojeździć więcej niż jeden dzień.
Czy sto kilometrów? Można pojeździć. No dokładnie.
E, baterię da radę wyciągnąć e, i umówmy się, przeciętna osoba da radę to zrobić bez jakiegoś dużego wysiłku, nie będzie się szarpać z tymi bateriami, bo nie ważą e, po sto kilo <laughs> każda.
Mhm. Tak. Jed- jeszcze, jeszcze jedna fajna, yy, znaczy się ważna rzecz według mnie, yy, to jest to, że tutaj nie ma podłączonych jednocześnie dwóch baterii. Jeżeli chcemy, to yy, zmienić baterię, jedna nam się wyczerpie, to musimy sami tak przepiąć tą baterię.
Musimy to przełączyć. Ale ma to też swój plus, bo widzimy, że tam schodzi nam ta bateria, tak na wyświetlaczu, schodzi, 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 jest te dwadzieścia procent, zatrzymujemy się, cyk, cyk, przepinamy sobie. Już wiemy, że mamy pół baku.
Tak.
W razie czego jeszcze z tych dwudziestu procent coś tam uczkniemy.
No, dokładnie. Duży Pawle, e, w momencie, kiedy powiedziałeś, że jak bardzo ci wygodnie na tym było, pokaż to widzom.
Och, muszę usiąść.
To już nie te lata, co? <laughs> Tak.
Nie ten sport.
No dobra, jak twoja pozycja tutaj za kierownicą?
Zobaczcie.
Powiedz coś widzom.
Tutaj, no może nie ma nad, nadmiaru tej przestrzeni, ale nie jest tak, żeby jej brakowało. Malutki wyświetlacz, nic tutaj specjalnie nie wystaje. Tutaj te wszystkie plastiki są pochowane. Cyk.
Pełny zakres praktycznie tutaj, o troszeczkę gdzieś dopiero haczę, ale tak to mam pełny zakres e, ruchu kierownicą, nie ma żadnego e, problemu. Jak ktoś będzie ciut wyższy ode mnie, myślę, że do tych stu dziewięćdziesięciu centymetrów to spokojnie się na tym zmieści. Siedzenie, no jak widać za mną jest dziesięć centymetrów, więc ktoś musi być wybitnie szczupły. I nie, że się nie da w dwójkę, tak, bo pewnie jak ja bym się tutaj przemieścił jakoś do przodu, o tak, to, to bym dał radę, ale wtedy tracę komfort jazdy, no nie, nie, to, to, to tak się nie da.
No właśnie. No ale tracisz... To co, próbujemy we dwójkę?
To, to próbujcie. Także jeżeli chodzi tutaj o komfort jazdy, dla mnie, jak będę jeździł samemu, absolutnie nic więcej nie potrzeba. Mam miejsce w razie czego na plecaczek, żeby sobie tutaj trochę oprzeć i, i jestem szczęśliwy z tego powodu.
No dobra, a jeszcze powiedz mi taką rzecz. W momencie, kiedy na przykład, nie wiem, miałbyś właśnie jakiś bagaż w postaci plecaku.
Nie no, no to w razie czego będzie z tyłu wystawał.
Nie, ale ch- chodzi mi, nie, no nie, nie byłoby jakoś to problematyczne dla ciebie?
<laughs> Nie, dla mnie takie rzeczy nie są problematyczne.
Okej.
<laughs> Grunt, że ten plecak nie jest tu.
O, jeszcze. <laughs>
<laughs> Dobra. Ja się przymierzyłem, wskakuj, żeby też ktoś zobaczył e, z tych niższych ode mnie.
Jasne. Tak jest, sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, ty sto...
Aż tyle, tyle udało ci się <laughs> urosnąć.
Tak jest, a ty?
sto osiemdziesiąt trzy. Już mógłbyś się nauczyć.
sto osiem. Dobrze, i zobacz, tak, ja mam tutaj, no nie mogę powiedzieć, bo mam mnóstwo tu miejsca yy, na kolana. Mogę kręcić i kręcić i kręcić i zahaczyć o nic nie zahaczę. Pozycja jest, no spoko, ja, ja siedzę po prostu jak na y, skuterze, wyprostowany. Yy, wyświetlacz dobrze widoczny, wszystko przy rękach, także nie mogę w żaden sposób narzekać. Ze mną, no raczej chyba, no też, też ktoś bardzo szczupły by musiał być, żeby e, się zmieścić.
Ktoś bardzo szczupły by się usiadł.
Najogólniej rzecz ujmując, nie mogę w żaden sposób narzekać tutaj na pozycję. Proste, prosty skuter miejski. W tym odcinku oddam Tobie honory. Pokaż przyciski, wciski i co do czego służy.
Film nie byłby sobą, <laughs> nie, nie byłby filmem, gdyby nie było o tym motywu. Skuter maksymalnie prosty i to też mi się bardzo podoba. Może pewne rzeczy bym poprawił, ale przełącznik biegów czy trybów jazdy, trzy tryby jazdy, prościej się nie da praktycznie. Światła włączone, wyłączone, manetka gazu, hamulec, przycisk do odpalania, w cudzysłowie, naszego, do, do zwalniania blokady naszego motocykla. Potem jak przekręcimy kluczyk, który znajduje się w tym miejscu.
Niewielki, ale czytelny wyświetlacz i nawet w słońcu on jest dość czytelny. Może to nie jest ten taki hiper, ale jest naprawdę bardzo czytelny. Podstawowe informacje, który tryb, jaka prędkość, nawet temperatura jest, e, ilość e, energii w akumulatorze i wszystko. Tutaj jeszcze taki dzyndzolek, tudzież uchwyt na jakąś niewielką reklamówkę, malutki schowek, butelkę jakąś sobie tutaj schowamy. W tym miejscu mamy wyjście U S B, żeby podładować sobie telefon i lewa strona hamulec, światło długie, światło mijania, kierunkowskaz, klakson. I jeszcze wracając do kierunkowskazu, rzecz, którą warto podkreślić, jest odbijacz, czy, czy ten przerywnik, tak? Po zakończonym manewrze wciskamy sobie i wyłączamy. Bardzo, bardzo fajna e, rzecz. Tutaj wszystko jest miło, ładnie, prosto, bez żadnych radyjek, nie radyjek, wodotrysków, nic więcej tutaj nie potrzeba.
Okej, a jeszcze nie wiem, czy wiesz, ale tutaj u ciebie pod nogami jest co?
Wyjście do ładowania, tak, ale myślałem, że o tym później wspomnimy, no ale skoro już tak bardzo chcesz tutaj pokazać to widzom, to tak, nie trzeba wyciągać akumulatora, przy czym należy pamiętać o tym, że naładujemy w ten sposób tylko jeden akumulator. Jeżeli chcemy dwa akumulatory naładować, to niestety trzeba go pod siedzeniem przepiąć. Baterie. Baterie umiejscowione pod siedzeniem. Otwieramy sobie, mamy dwa akumulatory, tak jak Paweł wspomniał, po sześćdziesiąt voltów każdy, dwadzieścia trzy amperogodziny z hakiem. A, cyk, bo zaraz będzie na mnie krzyczał.
Tak jest.
Przekręcamy, odpinamy. Naprawdę akumulator nie jest jakiś wybitnie ciężki. I zobaczcie, Paweł pokaż, jeżeli nie będziemy mieli jednego akumulatora, to troszeczkę miejsca tutaj na jakieś drobiazgi wtedy zyskujemy. Ja go włożę z powrotem. Natomiast kiedy one są dwa, no to cóż,
No szał, szału nie ma z tym miejscem, nie oszukujmy się.
no, nie oszukujmy się, tutaj w ogóle nie ma miejsca. <laughs>
Nie no, na upartego może tutaj, wiesz, w tą kieszeń jakiś portfel byłbyś w stanie wsadzić, ale nic większego.
No chyba tylko portfel i, i na tym się kończy. Sobie włączę, żeby zaraz się nie szukać. O, przyjemny dźwięk.
Dzień dobry.
I może w tym miejscu przejdźmy do kolejnego stałego punktu naszego, naszych filmów. Bezpieczeństwo.
W momencie, kiedy mówimy o bezpieczeństwie, tak na dobrą sprawę wszystkie rzeczy są takie same. Zacznijmy. Hamulce. Tutaj e, hydrauliczne, tarczowe. Tarcze nawiercane, wentylowane, hamują jak najbardziej poprawnie. Następna ważna rzecz, światła w technologii L E D.
Fajna biała barwa. Dobrze jesteśmy widoczni na drodze, ale światła średnio oświetlają tą drogę w nocy. Kolejna rzecz, kierunkowskazy. Lewy, prawy, również LEDowe. Według mnie naprawdę dobrze widoczne, nie ma z tym problemów. Kierunkowskaz również w technologii L E D. Jeden, jak i również drugi. Światło tylnie. Tu nie mamy akurat technologii L E D, ale żarówka dobrze e, widoczna. Hamulec e, tylni. Tutaj e, tarcza nawiercana, wentylowana, co poprawia e, chłodzenie jej. E, następna sprawa, silnik w kole boszowski dwa tysiące pięćdziesiąt watów. Zawieszenie na podwójnym e, amortyzatorze. E, zawieszenie jest hydrauliczne, regulowane. Przód nie jest regulowany. Przód typowo skuterowy lak.
Ostatni punkt naszych filmów. Podsumowanie, plusy, minusy.
Mhm.
Podsumowanie, może takie ogólne. Generalnie dla mnie skuter, jeśli chodzi o miasto, to się zastanawiam, czy, czy na pierwszym miejscu, może nie na pierwszym miejscu, bo wolałbym coś szybszego, ale bardzo fajny, bardzo zwrotny. I gdybym miał jeździć tylko po takim ścisłym centrum, takim bardzo ścisłym, to myślę, że tak, że brałbym go bardzo pod, poważnie pod uwagę. Głównie ze względu na jego zwrotność i duży zasięg na tych dwóch bateriach, bo ja bym tylko te dwie baterie brał pod uwagę. To, to chyba tak, tak mógłbym określić ten pojazd.
Ja, ja bym go jeszcze podsumował w ten sposób, że jest bardzo prosty w obsłudze. Spójrz nawet na tą kierownicę, która jest mega prosta, bo zwykły jakiś prosty uchwyt na telefon bez problemu możesz tutaj podpiąć. Nie musisz jakiegoś akcesoryjnego szukać.
Co, jak tak mówisz, to chce mi się śmiać, bo to jest i tak, i tak dodatkowe akcesorium, <laughs> wiesz, więc...
No,
Ale tak, zwykły rowerowy uchwyt da radę tutaj przyczepić i, i będzie po prostu.
jasne.
To jest, tak, to z tym się zgodzę. Słucham cię dalej.
E, powiem tak, nie bez pardonu nazwałem go na początku pchełka.
A co, skacze?
<laughs> No, no tak, a pokazać ci jak koło, jak gumę pali. <laughs> Ale nie, chodzi mi o to, że jest po prostu taki mały, zwinny i zwrotny. To jest według mnie naj, najprostsze, podsum- najszybsze podsumowanie tego e, pojazdu. Teraz tak, trzy plusy, trzy minusy.
Co chcesz?
Ja mogę skupić się na minusach.
Szkoda, bo trochę ja chciałem.
Dobra, proszę.
No to jedziesz z plusami.
Plusy, e, zwrotność, zasięg e, na pewno i prowadzenie.
To zwrotność.
Prowadzenie mam na myśli też nie tylko zwrotność, prowadzenie mam na myśli samo to, jak on pokonuje, jak, jak można tak na dobrą sprawę, jaki jest wąziutki. I można tak na dobrą sprawę szyb, szybciutko nim manewrować.
Sam jesteś wąski.
<laughs>
Minusy. Ja bym się przyczepił trochę do estetyki, bo tutaj przełącznik e, trybów jazdy no mógłby być po prostu ładniejszy. Mogłoby to wyglądać bardziej estetycznie. To jest jedna rzecz.
Jaki esteta się znalazł.
Dru- druga rzecz, bo on w całości jest bardzo ładny, tylko to mi psuje wszystko. Drugi, drugi minus to jest boczna stopka. Skuter jak stoi na bocznej stopce, na równym, ok, on stoi, ale jak jest trochę nierówno, to nie stoi tak stabilnie. On powinien być troszeczkę bardziej pochylony.
Tak.
Ta stopka powinna być najzwyczajniej w świecie o centymetr krótsza i by było e, cacy.
Zgadzam się.
E, raz, dwa, jeszcze jakiś trzeci minus, zaraz coś wymyślę. Brak miejsca e, praktycznie jakiegokolwiek pod siedzeniem, jeżeli mamy dwa akumulatory i umówmy się, jest to skuter miejski, gdzie tego, gdzie coś tam powinniśmy móc sobie schować. Nie mówię, żeby tam od razu zgrzewkę wody mineralnej chować, ok, ale no żeby choćby kurczę minimum jakieś takie w postaci dokumentów, telefonu, nie wiem, jakiejś małej Ale?
Ale tu mam odpowiedź na to.
Nerki, saszetki można było wepchnąć. Wyciągnąć jeden akumulator, żaden
Nie, jeszcze inną mam odpowiedź.
kuferek.
Tak, jest opcja do, do niego yy, kufra, więc yy, tutaj wiesz, częściowo nam to odchodzi.
To wtedy, to, to wtedy zaburzysz moje feng shui, jeśli chodzi o wygląd, bo już nie będzie pchełką, tylko będzie kleszczem.
Tym oto pozytywnym akcentem yy, kończymy dzisiejszy odcinek i zapraszamy na...
Facebooka, Instagrama, na YouTubie jesteście.
Tak jest. Tak jest. Tak, i jeszcze jedna platforma, gdzie jesteśmy już aktywni?
<laughs> Nie mów, że TikToka uruchomiłem.
Ta, a jak, człowieku, wiesz, jak my tam pilnie działamy wraz z całym biurem na TikToku? Także mówię ci. Więc słuchajcie, jeszcze apel do was. Komentujcie, lajkujcie, jak coś wam się nie podoba, piszcie śmiało. E, jasne.
Dajcie suba. Nie wiem, czy mówiłem.
Nie, nie mówiłeś, ale...
To znaczy, ty nie mówiłeś.
Tak, ja nie mówiłem, ale zostawcie suba, byłoby miło. Także co tu dużo mówić. A, do wszystkich widzów, którzy komentują, kiedy będzie S sześć, bo sporo się pojawiło takich komentarzy.
Kiedyś go nagramy.
Nie, nie, nie kiedyś i plan jest tak na dobrą sprawę już niedługo, także spokojnie. Było S trzy, także będzie też S sześć. Bądźcie cierpliwi. I krótko mówiąc, siema!
Siema.
Pawle, e, wspomniałeś o... Teraz jak? Ten. <laughs> Pawle, wspomniałeś o... I teraz ja się od ciebie tym zaraziłem. Dobra, jeszcze raz. Trzy, dwa, jeden. <laughs> Przestań mnie rozśmieszać. Jak ja, ja nie mogę w tak pracować w takich warunkach, tak się nie da.
Bo już nie będzie pchełką, tylko będzie kleszczem.